Lepiej mieć stały dochód niż być czarującym. To słowa irlandzkiego poety Oscara Wilda, z którymi warto się zgodzić i na potwierdzenie których słów warto wziąć udział w naszej loterii. No i ja dzisiaj was witam wszystkich serdecznie, moich drogich, kochanych widzów, naszych drogich, kochanych widzów w kolejnym finale loterii Miliony mOnet. No i właśnie, zastanawialiście się kiedyś, jak to by było, gdyby wskrzesić tak te osoby znane nam z historii i na przykład gdyby one były w social mediach. Ile na przykład obserwatorów, followersów miałby wspomniany Oscar Wilde, czy może Adam Mickiewicz, albo urodzony dzisiaj, dziewiątego sierpnia, Roman Dmowski. Kto w historii byłby tym najpopularniejszym? A może Napoleon? No i dzisiaj zaczynam o tym, bo za chwilę opowiem wam o najpopularniejszych kontach w polskim i światowym internecie właśnie na Instagramie. Ale zanim to, oczywiście przypominam wam o zasadach naszej zabawy. Miliony monet kropka onet kropka p l to jest jedna z opcji, z której możecie skorzystać i wysłać swoje zgłoszenie, lub też S M S o treści Onet pod numer siedemdziesiąt trzy zero sześć za trzy sześćdziesiąt dziewięć złotych plus V A T. No właśnie, tyle kosztuje tylko jedno zgłoszenie, a możecie wygrać minimum pięćset złotych, a maksymalnie nawet dziesięć tysięcy złotych. Te kwoty kryją się w kuferkach, które widzicie po lewej stronie, no ale tutaj cały jest szkopuł, że trzeba wiedzieć, w jakim kuferku jest to dziesięć tysięcy. Ale przyznajmy, że nawet i pięćset złotych by nas uszczęśliwiło. Do tego rozdajemy dostęp do Onet Premium na cały rok. Tam między innymi Onet bez reklam i dużo dodatkowych ciekawych treści od naszych dziennikarzy. Trzeba mieć ukończone osiemnaście lat, więc pamiętajcie o tym. Jeśli wasze dziecko chciałoby wziąć udział w naszej loterii, no to niestety musi poprosić dorosłego o to, żeby wysłało zgłoszenie. Ten dorosły właśnie. No a jeśli wy jesteście chętni, to droga otwarta i właśnie ja już coraz bardziej wędruję do tych naszych kuferków, bo coraz bardziej zbliżamy się do momentu, w którym będziemy dzwonić do jednego z naszych widzów, słuchaczy, czytelników, no bo oczywiście Onet można czytać, ale można też słuchać naszych podcastów, oglądać różne materiały wideo, do tego cały czas serdecznie zachęcamy. No i tak, jak to jest z tymi najpopularniejszymi na Instagramie? Ostatnio też wspominałem na początku jednej z loterii, że Cristiano Ronaldo jest jednym z najlepiej zarabiających, a nawet najlepiej zarabiających sportowcem na świecie. No to też jest najpopularniejszym instagramerem. A w Polsce króluje Robert Lewandowski, trzydzieści pięć milionów fanów, potem długo, długo nic, Ania Lewandowska cztery przecinek sześć miliona fanów i na miejscu trzecim youtuber Friz cztery przecinek jeden miliona fanów. Sprawdziłem też jeszcze dla was takie najpopularniejsze zdjęcia. No i tutaj oczywiście wśród najpopularniejszych zdjęć są te, które zostały wykonane i które pojawiły się na kontach oczywiście Cristiano i Leo. Najpopularniejszym jest zdjęcie Messiego i argentyńskiej reprezentacji piłkarskiej po zwycięstwie na Mistrzostwach Świata w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, które polubiło ponad siedemdziesiąt pięć milionów osób. Ale myślę, że Wasze zdjęcie z takim okrzykiem radości, kiedy wygrywacie dziesięć tysięcy złotych w loterii Miliona Monet, również może polubić sporo waszych znajomych i sporo użytkowników. No i teraz chciałbym, żeby już to się za chwilkę stało, więc to jest ten moment, kiedy wykonujemy połączenie, dzwonimy do jednej z osób, która być może rozpocznie ten weekend z małym, dużym albo bardzo dużym uśmiechem. To pewnie w zależności od tego, jaką kwotę wylosuje, a w tych kuferkach minimum pięćset złotych, maksymalnie dziesięć tysięcy złotych w wielkim finale, do którego może się zgłosić każdy, kto wyśle choć jedno zgłoszenie, nawet do wygrania sto tysięcy złotych. No i tutaj wspólnie z moimi koleżankami będziemy do kogoś dzwonić, będziemy rozmawiać i będziemy, mam nadzieję, się wspólnie cieszyć z tej wygranej największej.
Skrypta numeru pięć, zero, siedem, sześć.
No i słyszymy, że ktoś nas odrzucił, więc bardzo przykro nam z tego powodu, ale też może być przykro tej osobie, która nie odebrała, no bo straciła szansę na to, żeby wygrać pięćset złotych minimalne i dostęp do Onet Premium. No a to dziesięć tysięcy złotych, och, jakby się chciało wygrać taką kwotę, tak jak chociażby wygrała niedawno jedna z naszych użytkowniczek ze Szczecina. Tam poleciały pieniądze prosto od Onetu. Pierwsza taka w historii Onetu loteria i można powiedzieć, że już powolutku zbliżamy się do jej końca, bo pozostało jeszcze kilkanaście losowań, no i trzydziestego sierpnia to losowanie najważniejsze, gdzie do wygrania będzie nawet sto tysięcy złotych, a ja już czekam na kolejne sygnały, na kolejne połączenie. Miejmy nadzieję, że tym razem to się uda i że te pieniądze, które dzisiaj ktoś otrzyma, będą pomnożone i tak jak często rozmawiamy, mówimy o różnych ciekawostkach, o tych milionach, że może to będzie pierwszy krok w kierunku miliona dla jednej z tych osób, która odbierze telefon. A tyle wystarczy zrobić. Wystarczy tylko odebrać telefon od nas, od Onetu, no i cieszyć się z fajnej sumki. Kolejny sygnał, trzeci sygnał, o ile się nie mylę, teraz będzie czwarty sygnał i za chwilę będzie sygnał piąty. Mamy sygnał piąty. Chwilka jeszcze niepewności.
Tu poczta głosowa.
Niestety, kolejny raz poczta głosowa się włączyła. Moi drodzy, były trzy szanse, ale dajemy jeszcze czwartą szansę jednej z naszych ukochanych osób, czytelników, czytelniczek, która wysłała zgłoszenie. No i słyszę jakiś szum po drugiej stronie. Paweł Tworek, Onet, Loteria Miliony Monet. Czy mam przyjemność z kimś się połączyć w końcu?
Tak, proszę pana.
Dzień dobry, proszę pana. Jak pan ma na imię?
Ambroży.
Jeszcze raz, bo nie słyszę dobrze.
Ambroży.
Ambroży, ale ciekawe imię.
Tak. No.
Oryginalne. Panie Ambroży, skąd pan jest?
No, z Gdyni.
Jak tam w Gdyni teraz? Dużo turystów?
No, dosyć turystów. Y, samoloty latają.
A pan, panie Ambroży, tym samolotem gdzieś się wybierał w te wakacje albo będzie się wybierać?
I dosyć... Nie, oni na razie mnie z góry śledzą, ale w myślach no opcja byłaby.
A gdzie byłaby opcja? Gdzie by pan chciał najbardziej się wybrać?
No, no na to mnie nie stać, Argentyna.
Panie Ambroży, loteria Miliony Monet jest panu znana. Wysłał pan trochę zgłoszeń.
Tak, bo ja tam na Onet podglądam, na portal, to coś nie coś wiem.
I co tam pan podglądał? Co się ostatnio działo ciekawego na Onecie? Jakaś informacja sportowa?
Tak, owszem. Czytam siatkarze, siatkarki.
Tak jest, wszyscy trzymamy kciuki za to złoto polskich siatkarzy.
Bo lekko.
Będą się mierzyć niebawem w finale z gospodarzami. Ile? trzy jeden, trzy zero? Jaki pan wynik obstawia?
No ja byłbym za opcją, oby tylko było trzy dwa, ale dla nas.
W takim razie trzymamy kciuki. Wtedy będzie niezła sumka dla naszych siatkarzy do podziału, bo dwa miliony złotych tyle jest za złoty medal, a u nas dziesięć tysięcy złotych. Panie Ambroży, za wybranie odpowiedniego kuferka musi pan wybrać jeden z kuferków od jednego do trzydziestu, tak są ponumerowane. Kwoty są najróżniejsze. Minimalnie możemy pana uszczęśliwić kwotą pięćset złotych, ale może to być tysiąc, tysiąc pięćset, a nawet dziesięć tysięcy złotych. Czy pan wie, który już numer wybierze?
No zastanawiam się, może pięć, a niech będzie siedem.
Numer siedem. Nie zmieniamy już nic. Jest pan przekonany, że to jest ten numer, który będzie dla pana szczęśliwy dzisiaj, dziewiątego sierpnia, w piątek?
W tej loterii każdy numer jest szczęśliwy, więc siódemka.
Bardzo dobra odpowiedź. No to zatem sprawdźmy, co się kryje pod numerem siedem. Odsłaniamy ten numer. I panie Ambroży... Wspaniale, tak jak pan powiedział, każdy numer jest szczęśliwy, a dzisiaj dla pana ta siódemka również szczęśliwa, bo wygrywa pan w loterii Onetu tysiąc złotych. Wielkie brawa.
No, dziękuję bardzo, to szok.
To będzie już na ten lot samolotem.
No,
Będzie nawet mógł pan kogoś zabrać.
<laughs> no żonę pewnie.
<laughs> A żona, żona lubi podróże, czy nie?
No, raczej pilnować mnie.
A, no to będzie pan miał fajną osobę, która pana przypilnuje i razem wyruszycie w ciekawą podróż. Trzymam za to kciuki, żeby się udała. Proszę dać znać, jak tam będziecie, jakieś pozdrowienia wysłać, może jakieś zdjęcie dla Onetu. No i zachęcam cały czas pana, panie Ambroży, do zabawy. Do końca sierpnia nasza loteria trwa, do trzydziestego sierpnia, a tam również pan ma szansę na wygranie stu tysięcy złotych i jeśli pan Ambroży czyta Onet, a wiemy, że czyta, no to ma również od nas dostęp do Onet Premium na cały rok. I jeśli wy również chcecie dołączyć do laureatów, do zwycięzców naszej zabawy, to zachęcamy serdecznie. Miliony monet kropka onet kropka p l lub też zgłoszenia o treści Onet wystarczy wysłać S M S pod numer siedemdziesiąt trzy zero sześć za trzy sześćdziesiąt dziewięć złotych z vatem i cieszyć się, tak jak pan Ambroży dzisiaj z wygranej. Dzisiaj do Gdyni wędruje tysiąc złotych, a kto wie, może po weekendzie ktoś wygra dziesięć tysięcy złotych. Paweł Tworek, dziękuję, do zobaczenia.